Dzień dobry wszystkim. Witam Was ja i mój UAZ. Prawie rok czasu po tym, jak wrzuciłem filmik, już go mam, w którym opowiadałem, dlaczego go kupiłem, co będę z nim robił. Dzisiaj mija prawie rok czasu od tego momentu, kiedy wrzuciłem ten filmik i coś tam opowiem o nim. Co zrobiłem, co się działo, jak się to sprawuje i czy spełnił moje oczekiwania. Może zacznę od tego ostatniego. Tak, spełnił moje oczekiwania. Cieszy dalej oko. Dużo, dużo ludzi się pyta, czy chciałbym to sprzedać, gdzieś popchnąć dalej, ale nie. Pomimo dużo różnych dziwnych akcji, które mi jakby przysporzył problemów trochę. Można powiedzieć, że sprawdza się reguła, że jak samochód jest nieużywany, to się psuje. I w tym wypadku to chyba się zgadza, bo tak jak przyszła jesień, deszczowe dni, starałem się nie jeździć w nim po deszczu, bo ta plandeka jednak nie jest jakoś tak specjalnie szczelna. Gdzieś tam się ta woda jednak dostaje. Ja nie chciałbym, żeby tam coś się gdzieś zaczęło robić czerwonego. Z drugiej strony te opony. Tak zawsze staram się jeździć bezpiecznie, bo tym się nie da jeździć niebezpiecznie. Ale przy niedużych prędkościach, jak gwałtownie się zahamuje w czasie mokrej takiej nawierzchni po deszczu, to jednak koła potrafią wpaść w poślizg przy hamowaniu. Ale myślę, że to jest kwestia wyczucia. Jak nie pada, to jeżdżę. Jak pada, staram się nie jeździć, chyba że mnie gdzieś zaskoczy po drodze, no to już trudno. <clears throat> No a o tą jesień właśnie, to jak przyszła jesień, zacząłem mniej jeździć, no to nagle się rozszczelniła, rozpadła pompa wody. Nie wiem, co tam się w sumie stało, ale kupiłem nową. Kupiłem nową pompę, kupiłem nowy gaźnik, bo tam też ze spalaniem był problem. W ogóle ta jesień to były takie akcje, że jak wyjeżdżałem sobie w sobotę, wolne było, się chciało przejechać, no to on miał fochy jakieś. Nie chciał zapalić. Jak już zapalił, no to jakoś chodził. Co chwilę musiałem gaźnik. Musiałem bawić się zapłonem, o. Przestawiać go. O jeden stopień w jedną stronę albo w drugą, zależy. Nie wiem, od czego w sumie to zależało, no ale czasami tak było. Pojechałem na przykład do sklepu gdzieś tam, nie wiem, z 15 km i pod sklepem po zakupach już nie chciał zapalić, ale jak przestawiłem lekko zapłon w drugą stronę, nagle zapalił, wszystko ok.
No, u mechanika był. Mechanik stwierdził, poczyścił gaźnik, coś tam pogrzebał i mówił, że ten gaźnik jest poskładany jakby z kilku innych, że tam w ogóle są części takie jakby nie do łaza, bo coś tam piłowane, szlifowane było. No i zapadła decyzja, że kupujemy nowy gaźnik. To może tutaj wrzucę taki krótki filmik, tam wrzuciłem, jak ta paczka przyszła. No więc tak, mamy nowy rok, ledwo się styczeń zaczął, a UAZ już przypomniał o sobie, przypomniał o tym, że istnieje i potrzebuje opieki. Nowy rok, nowy sezon. Elementy wysprzęglika. Kupiłem zestaw naprawczy. Nie kupowałem całego wysprzęglika, tylko zestaw naprawczy, bo tam wszystko się rozszczelniło, lało się z niego. Węża też wymieniłem. Nie wiem, czy będzie widać. No widać, popękany. Tak, wysprzęglik. Teraz tu nowe części i gadżety. Może zaczniemy od części. Spróbuję to zrobić szybko, bo zimno. Zdążę przed śniegiem, bo przed chwilą sypało. O. To jest jedną ręką nagrywać. Już zdradziło rąbka tajemnicy, co jest w pudełku. A w pudełku jest nowy gaźniczek. Nowy gaźniczek. Bo jak tylko zima się zaczęła, to UAZ w ogóle nie chciał jechać. W sumie nie znam się na tych rzeczach. Dałem tu do mechanika. Mechanik tam zaczął to rozbierać, czyścić i mówił, że coś tam jest porobione z tym gaźnikiem, że on nie jest w pełni oryginalny. Jest na jakichś tam częściach poskładany.
Stary, nowy. Także mechanik wymieni. Powinno chodzić. Nie chce działać. Odkąd temperatura spadła gdzieś w grudniu i tam jeździłem po tym śniegu, to nie chciał jeździć. A spalanie to jest takie masakryczne od samego początku. Nie umiem zejść poniżej 22 litrów. 22 litry. Tak jak nieraz gdzieś czytam coś. Niektórzy piszą, chwalą się, że 18 to maks, że 20 dopiero przy zapiętych napędach, a ja tylko na jednej osi 22 nie umiem zejść poniżej. Także mam nadzieję, że z wymianą gaźnika zejdę o te 2 litry mniej. Aha, właśnie. Zapomniałem. Zapomniałem, że zamówiłem pompę nową wody. O, proszę bardzo. Zsikał mi się w garażu. Całą pompę wymieniłem, bo to w sumie nie leci gdzieś na uszczelce, tylko to jakby z tego wałka gdzieś. Reparaturka czy coś, nie wiem. Ale cała pompa. Żeliwna, tak jak moja. Co nowe, to nowe. Aha. Pasek klinowy przy okazji. Jak ta pompa będzie rozebrana, to od razu pasek. Ładniusi, nowiusi. O, korek. Taka głupia sprawa, jak korek. A dlaczego korek? Bo ten się w ogóle rozleciał. Rozleciał i jak się nagrzała ciecz w chłodnicy, to to ciśnienie w ogóle wywalało, to korek w ogóle nie trzymał. Sączyło się cały czas po chłodnicy. Dobra. Co mamy tu? Dobra, to z części to by było tyle. Gadżet. Tu będą gadżety. Dobra. Kurde, jak to rozciąć teraz? Zagadka, co to? Co to może być? Powiem tylko, że to jest do łaza. Dobra, rozpakowujemy.
Świetnie. Tak, to są nadkola. Tak wyglądają nadkola. Ciekawe, jak ja to teraz upchnę. Kurwa, dobrze, że ja to teraz otworzyłem. To mi to może do wiosny jakoś się rozprostuje. I tak teraz tego zakładać nie będę, bo zimno. Ja pierdzielę. Świetnie. Dobra. To nadkola już widzieliśmy. Tu jeszcze gadżet. Tu się zastanawiałem, czy ja to zamawiać mam, czy nie. No ale dużo ułazów to posiada. Dlaczego mój miałby nie posiadać? Wiemy co to? Wiemy albo nie wiemy. O matko i córko. Jaki halogen. Ale dziwnie pachnie. O ile lampa może dziwnie pachnieć. Tu bez kabelków, bez instalacji. Zrób to samo. Dobrze. Przyjdzie wiosna, będziemy rzeźbić. Na razie za zimno. No, także tyle. Dwie paczki i pół garażu zawalone. Nie wiem, co z tych nadkoli będzie. Zobaczymy. No, także paczka pełna gadżetów, które zresztą już założyłem. Tam filmik już jest z montażu szperacza. Oryginał. Tu nawet były oryginalne mocowania, zresztą tam kto obserwuje, to widział, że nic tu nie musiałem wiercić, wszystko pasowało. Staram się w ogóle jak najmniej w nim dziur robić, żeby był taki jak jest. Niektórzy mi mówią, załóż wciągarkę, jakieś LED bary. No jakby to wyglądało?
Dla innych może fajnie, no ale jak to ma być taki jak najbardziej zbliżony do oryginału, no to ta wyciągarka średnio by to pasowała. Dlatego w takie kosmiczne rzeczy nie będę się raczej bawił. Kosmiczną rzeczą to już było to oryginalne z Huntera, no ale pasuje, bo Hunter to prawie to samo konstrukcyjnie. Także z takich nowoczesnych gadżetów to chyba tylko to. No i z nowoczesnych gadżetów to to, że zrobiłem podłogę. Też tam, kto obserwuje, tak jak mówię, tam z różnych takich drobnych remoncików, to tam wrzucałem filmiki, wygłuszenie. No to też, to były gołe blachy, rezonowało to w czasie jazdy. No ale nie zrobiłem to dlatego, że rezonowało, ale tak przytulniej się zrobiło. No także to był pociąg typu jedzie raz na dzień i akurat musiał teraz. To wygłuszenie, no właśnie, tak bardziej, żeby przytulnie było, nie tak fajnie. Teraz już trzeba odkurzać w nim, nie? Tak jak wtedy tylko się drzwi pootwierało i przeciąg wszystko wymiótł, tak teraz tego dywaniku nie bardzo chcę wymieść, trzeba odkurzać. Tam na końcu tego filmu, gdzie robiłem to wygłuszenie, wrzuciłem taki temat, że może radio jakieś założę. No ale jak radio? Z drugiej strony sobie myślę, gdzie miałbym je tutaj zamontować? To nawet nie ma miejsca, zaś robić dziury. Głośniki by jeszcze gdzieś wrzucił pod fotel czy coś, no ale nie. Ci, co mają takie auto lub podobne tego typu, to wiedzą, że radio to raczej się nie sprawdzi. Dźwięk, jaki wydaje to wszystko, <laughs> cała ta buda, plandeka, to nadaje uroku, także radio to raczej nie jest potrzebne. Zresztą nawet jak tutaj montowałem szperacza i musiałem tutaj rozwiercić dziurkę, bo była mniej więcej taka jak to gdzieś. No musiałem ją rozwiercić, żeby ten pstryczek się tu w ogóle zmieścił, no to każdy obrót wiertła to już jakaś masakra dla mnie była, nie? No. Także radio nie. Dobra, to może zobaczymy ten gaźnik jak wygląda. No bo wygląda ładnie. O. Moje złotko. <laughs> Moje złotko, ale już coś tutaj się... Albo żyje, no żyje. Żyje i taki jakiś zapocony jest. Ale ładny taki złociutki. Mój złociutki gaźniczek. No i pompa. Żeliwna, bo były też aluminiowe, ale nie wiem, czy by to podeszło aluminiowe. Ta moja też była żeliwna. Nie wiem, była żeliwna, zamówiłem żeliwną. No najważniejsze, że nie cieknie. Nie cieknie, bo tak się lało w ogóle gdzieś tam spod tego wiatraka.
Nie wiatraka. Tam ośka jest i tam w ogóle gdzieś stamtąd się lało. Myślałem, że tutaj gdzieś spod uszczelki coś tam, ale nie, to gdzieś tam się lało, strasznie się lało, że lało się aż tu na to koło pasowe. <laughs> I jak wałek się kręcił, to mi tu chlapało wszystko, wszystko było walone. W sumie jeszcze niedomyte jest, bo ten olej się jakoś tak osadził. Płyn chłodzący się osadził. Ale jeszcze poczyścimy. Jest już coraz cieplej. Będzie można grzebać. Dobra, póki mam otwarte, to odpalę go, nie? Czy różnica jest w pracy silnika? Czy jest różnica? Wydaje mi się, że może nie tyle co jest różnica, co nie jest taki nerwowy ten silnik. Wtedy jakoś tak się narywał jakby. O właśnie, jak zwykle. Jest kamera. Kurde, nie wiem, kamery się boi albo co. No chodzi, jak ma chodzić? Jak silnik chodzi, no. Tego może na filmie nie widać, ale mnie jakoś tak się telepie. Wtedy jakoś tak się telepał. No a jeżeli chodzi jeszcze o tą jesień. Zgaszę. O tą jesień jeszcze. No to świece zaczęły po kolei padać jakby. W sumie nie wszystkie, bo chyba najpierw padła ta ostatnia tam. Potem chyba ta. No potem już nie czekałem, tylko wymieniłem wszystkie. No i od jesieni jest spokój. W sumie to już nie od jesieni, tylko zima to już chyba była. Nawet nie pamiętam. Kurde, ten czas tak szybko leci. No i tam na tym filmiku jeszcze ze stycznia korek. Korek też nowy, bo tamten się rozleciał. Tu jak się nabrało temperatury cieczy, temperatury cieczy wzrosła, to zaczęło się tu sączyć. Bo tam się rozpadły te gumki, no bo w ogóle nie trzymały. To nawet nie były gumki, tylko już plastiki takie popękane. No i nadkola. Nadkola to są chyba z Huntera, ale pasują. Na styk można powiedzieć. Gdzie liczyłem się, że tutaj będzie wszystko wyklepane rękami, że będę miał gdzieś po 3 cm z każdej strony. Tak tu weszło wszystko na styk. Aż bałem się, że nie będą pasować. Poza tym, że one w tej paczce jak przyszły, tam na tym filmiku widać, poskładane w kanapkę. No ale po czasie gdzieś jak już coraz więcej słońca było, garaż się zaczął nagrzewać i one się same odkształciły do takiego normalnego kształtu. Tak jak, nie wiem, tak jakby z fabryki wyszły. Nie wiem, z czego to jest zrobione, ale się poprostowały normalnie same. Gdzie bałem się, że będzie jakaś masakra.
No auto tak trochę zrobiłem jakby pod siebie. Zmieniłem lusterka, bo strasznie mnie drażniły tamte oryginalne. To też niby oryginalne, ale do jakichś późniejszych modelów były. Tamte się tak telepały. Nic nie było w nich widać. Jedno, drugie. Klamki też wymieniłem, bo były takie standardowe jak w UAZ-ach. Ci, co się interesują, to wiedzą. Takie aluminiowe, jak do kibelka. A że jeżdżę do sklepu często, znaczy często, no jak mam okazję, to jadę UAZ-em. No to chciałem klameczki z zamkami, żeby jednak zamknąć. Podejdzie taki jeden z drugim, zajrzy do środka, zobaczy, kurde, że tam jest torba. Tu druga, otworzy. A po co ma mi tu grzebać gdzieś, nie? Poza tym, że tutaj mam jakieś części, jakieś zapasowe świece, bo to różnie bywa. Jakieś gadżety na zloty, no bo to głównie na zloty, pikniki, tu mam maskę. No ale ludzie różni są. Po co mają gdzieś tu zaglądać? No a jeżeli chodzi o pikniki, bardzo fajny sprzęt na takie akcje, na takie imprezy. Dzieci to w ogóle masakra. Jak otworzę drzwi, to multum dzieci się przewija w ogóle przez ten samochód. I nie tylko, bo i dorośli też. I starsi ludzie głaszczą to auto, zastanawiałem się. Jeden pan mnie kiedyś rozśmieszył, bo tak podszedł, głaszcze go i mówi, kurde, on ma lepszy lakier niż moja sześcioletnia Mazda, nie? <laughs> Tak, tego typu akcje właśnie są. Gdzieś tam byłem na jakiejś wiosce, jakiś taki zlot był. Zlot, piknik militarny, gdzieś tam burmistrz tej wioski na lawecie zamówił czołg, żeby przywieźli, żeby tam miejscowa ludność sobie obejrzała, jak wyglądają militaria. No ja się gdzieś tam przez przypadek dowiedziałem, że taki zlot jest, taki piknik militarny, no i podjechałem UAZ-em. No to nie chwaląc się, ale ten UAZ chyba zrobił większe wrażenie niż ten czołg, bo nagle tak został oblężony ten UAZ, tak wygłaskany, umazany. <laughs> Jak zawsze na takie pikniki jadę, to nie czyszczę tego jakoś tak specjalnie, bo wiadomo, że takie imprezy są gdzieś w plenerze, w jakichś polach, polanach, że tam zawsze jest kurz. No jak ten kurz tak trochę osiądzie, no a później tyle ludzi, co przejdzie, zacznie go głaskać, oglądać, to on taki umazany jest, tyle odcisków palców na nim jest, jak nie wiem, jak klamka gdzieś. Odcisków jest tyle, co na klamce w jakiejś miejskiej toalecie. <laughs> No także na takie imprezy, jakieś zloty, pikniki, to bardzo fajna maszyna. I wywołuje uśmiech na twarzach. Nie tak ci, co tam troszkę gdzieś się interesują, już niekoniecznie takimi łazami, ale jakimiś militariami, jakimś starszym sprzętem, no to śmieją się, nie? Fajnie to tak uśmiech, tak ludzie się uśmiechają. Może niekoniecznie do mnie, bo wystarczy, że do samochodu, a ja w nim siedzę i też widzę ten uśmiech, to też jakoś tak się fajnie robi na duszy. Trąbią gdzieś, lajkują. Stoję gdzieś na światłach, na przykład kilka takich akcji było, że stoję na światłach, a ktoś trąbi z tyłu, jak patrzę w lusterku, no to gościu mi jakiegoś lajka tam, nie? Lajkuje mi samochód w lusterku. <laughs> No, jeszcze tak jeżeli chodzi o takie pikniki, no to zauważyłem, że jak tak się jeździ po takich imprezach militarnych, to dużo ludzi ma takie ułazy. W takim właśnie dobrym stanie. Dbają to mają, że tak powiem. Ja zanim mojego znalazłem, bo bardzo długo tam szukałem w ogóle, żeby coś w podobnym stanie znaleźć. W ogóle cieszę się, że mi się udało w ogóle w takim stanie znaleźć auto. Jak tu mówią, głupi ma zawsze szczęście. <laughs> I to znowu się sprawdza. Tak samo jak to, że samochód długo stoi, to się psuje. No, ale odkąd mam tego ułaza i jeżdżę sam po takich imprezach, to widzę, że dużo ludzi ma w podobnym stanie, nawet lepsze można powiedzieć. Tak jak zawsze mi się podobał UAZ od Klocka. Ci, co tam się interesują samochodami takimi, no to wiedzą, że na YouTube jest taki gościu. Pozdrawiam go. Bardzo mi się podobał jego UAZ. Bardzo fajny UAZ. Gościu dba, no to ma, nie? Ja też staram się dbać, żeby mieć, cieszyć się. Cieszyć ludzi, no bo ludzie też nieraz przychodzą na te pikniki, to jedni przychodzą tacy, żeby zjeść grochówkę, kiełbaskę z grilla, a drudzy, żeby pooglądać sprzęty, co tam jeszcze pozostało po tym naszym wojsku. Bo głównie to jest wszystko z naszego wojska gdzieś pościągane. No a z tymi piknikami to jest jeszcze tak, że oprócz tego, że jeżdżę na takie pikniki militarne, to wybrałem się raz kiedyś na zlot Youngtimerów chyba, jakoś tak się nazywało. Że dużo takich starych samochodów było, jakieś Warszawy, duże Fiaty i nie tylko. Sobie myślę, pojadę łazem, najwyżej mnie wyrzucą, nie? No ale nie wyrzucili, ugościli, kawka, pączek, kurde, zarejestrowałem się. Potem pojechaliśmy na rynek. Ludzie też przychodzili, oglądali, interesowali się. Dużo ludzi było, że takich, że interesowali się, bo gdzieś tam też chcieli kupić, a chcieli zobaczyć, jak to wygląda na żywo. Zresztą ja tak samo kiedyś zrobiłem, bo zanim tego kupiłem, to pojechałem do takiego muzeum, to jest w Zabrzu, Muzeum Techniki Wojskowej. I oni tam mieli też ułazy. No i też przyjechałem zobaczyć, przypomnieć sobie, jak to auto w ogóle wygląda gabarytowo czy coś, bo też kupę lat temu ostatnio takiego ułaza widziałem. Dziś przez mgłę to człowiek pamięta. No i pojechałem zobaczyć, jak to wygląda. No, nie powiem, że się wystraszyłem w ogóle, jak wsiadłem do środka. Myślałem, że on jest jakiś w ogóle porozbierany, rozkradziony, no ale nie. <laughs> One po prostu tak wyglądają. W środku biednie. Ale tak ma być. Taki jest UAZ, surowe auto, to jest taki klimat w ogóle. Kupując takie auto, to nie można się liczyć się z tym, że to będzie jakiś komfort jazdy, czy cokolwiek. Czy jakieś prędkości. To jest w ogóle fan z jazdy takim samochodem. To jest specyficzny klimat. To trzeba się, nie wiem, gdzieś zobaczyć, przejechać.
Nie da się z tego zrobić, nie wiem, to maluch nawet, takiego malucha wziąć, czy dużego Fiata, to jest w ogóle przepaść, nie? To też są stare samochody, też można z 85 roku kupić takie auto, no ale to i jakość wykonania, i komfort jazdy, i w ogóle wszystko to nie. UAZ to jest UAZ. Jedyną rzeczą chyba, jaką taką jest na minus, o ile tu można mówić w jakichś kategoriach, czy mam plusy, czy minusy, no to z jedną taką z takich rzeczy minusowych to jest to, że jak on tak postoi na słońcu, w sumie teraz nie stoi na słońcu, bo stoję w takim lekkim cieniu, jest lekki cień, no ale mimo to gdzieś ta plandeka się kurde tak nagrzewa, tak ściąga tę temperaturę, te promienie, jak panele. Zobaczcie. Mam termometr i tu mi pokazuje na przykład, że na zewnątrz jest 25, a w środku jest 40. No to to jest taki jedyny minus, nie? Troszkę sytuację ratuje to. <laughs> Klimatronik. W czasie jazdy może nie jest aż tak gorąco, bo się potwiera te boczne okienka, o te trójkąciki. Jeszcze to troszkę bardziej, o, że to powietrze tak wyłapują i wciągają do kabiny. Z tamtej strony tak samo jak się pootwiera, z tyłu. Do tego jeszcze to. No to nie jest tak źle. W czasie jazdy. No bo jak tak się wjedzie w korek gdzieś, gorący asfalt, betony, no to odczuwalna jest ta temperatura. Ta plandeka za chwilę też zaczyna grzać po plecach. No to tyle, jeżeli chodzi o jakieś takie minusy. Taki bardziej dyskomfort. No, to myślę, będę kończył już. Taki krótki filmik tylko z recenzji mojego UAZ-a. Co wypatrzyłem, co zobaczyłem, co zrobiłem, z czym się zderzyłem. <laughs> Były dni masakryczne, że... Ale nie były na tyle masakryczne, że kurde, sprzedam dziada, czy coś w tym stylu. Nie. Bardziej to była taka załamka. Ja pierdzielę, czemu znowu, nie? Czemu znowu? Kurde, chciałem jechać. Nie da się. Także UAZ nadal cieszy. Sprzedawać go nie będę. Jak sporo ludzi się mnie pytało, czy będę go sprzedawał, czy coś. Nie, nie będę sprzedawał. Teraz jak już sobie go porobiłem. Znaczy zacząłem go robić, bo wiedziałem, że go nie sprzedam, o tak powiem, nie? Bo najpierw go kupiłem tak pojeździć, chciałem zobaczyć, jak to w ogóle wygląda, co to za temat. No, ale z każdym dniem, z każdą przejażdżką jakby coraz bardziej się do niego przywiązywałem. On do mnie też. <laughs> No także pozakładałem tam parę gadżetów, zrobiłem go tak trochę pod siebie, tak jak ja to widzę. Nie będę go jakoś tak unowocześniał, że tam jakieś dziwne koła zakładał z jakichś samurajów, czy tam kurna Suzuki Vitara i inne tam Hammery. Żadnych wyciągarek, LED barów, bo to nie o to chodzi, żeby tam go udziwniać. Ja zawsze chciałem, żeby on tak był jak najbardziej zbliżony do oryginału.
Bez żadnych takich udziwnień. Jak coś tam będę robił, gdzieś coś się zepsuje, to coś tam w miarę będę wrzucał. W jakąś tam czystą mechanikę ja się sam nie bawię, bo jak kiedyś wspomniałem, może nie, że się nie interesuję, ale boję się, że jedno naprawię, a drugie zepsuję, nie? Może bardziej w tą stronę. No, także jak coś będzie takiego, że sam radę ogarnąć, to wrzucę jakiś filmik. Z gadżetów to chyba już nic takiego nie będzie, no bo co tu można za gadżety wrzucać? Wszystko już chyba mam. Wszystko już chyba mam. Ale jak będą jakieś wyjazdy, pikniki, jakieś przejażdżki, to oczywiście będę wrzucał. A póki co, dzięki za obejrzenie, dzięki za oglądalność. Cześć.